Rozpoczynamy przygodę teraz już na poważnie, bo ostatnio uruchomiłem pojazd, pojechaliśmy kawałek, ale słuchajcie, trzeba tutaj, trzeba po prostu wziąć sprawy w swoje ręce, że tak powiem dosłownie. Jedziemy szukać benzyny. Musimy, moi drodzy, znaleźć benzynę. Czy można radio odpalić? Tamte jeszcze jest źle. To musi de- To musi się jeszcze zrobić delikatnie. O, coś takiego. Myślę, że będzie git. Jedziemy. A to lusterko? Jeszcze tutaj mamy lusterko. Czekajcie. A, widzicie, tu jeszcze jest lusterko. U. Teraz jest muzyka. Oj, chyba widzę na horyzoncie jakiś budynek. Chociaż nie wiem, czy to nie jest skała. Zaraz zobaczymy. No, jakaś przyczepa kempingowa jakby. Oho. Zobaczmy. Jest. Pierwszy przystanek. Dzień dobry. Jest tutaj... O, tu są jakieś rzeczy. To ja już otwieram bagażnik. Drzwi. No gdybyśmy zepsuli drzwi, to możemy je wymienić. Co to jest? Radio. Kolejne radio. Okej. Kolejne. Kolejny olej. Kanapa. Oj, oj, oj. Coś, co to jest w ogóle? Sztabka złota, czy co? Ta kanapa to w sumie nie wiem po co. Ty, co jest? Zacząłem się huśtać. Dalszym... A ile jest benzyny? Pokażcie, ile jest benzyny. Uuu, hu, hu. Da się spać? Na kanapie? Tu chyba się nie da spać na kanapie. Zaraz zobaczymy. Pokaż. Sleep. Wow! Panie, jakie efekty. Specjalnie.
Ale dym. I jadą wariaty. osiemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Trabantem. O! O! Na co ja najechałem? Na kamień? Na Roka, wjechałem na Roka, moi drodzy. Rok to była jego sprawa. A Rok Alone, Remigiusz Maciaszek. Oho! Stacja. No i co teraz? Stacja benzynowa. U góry jest jakiś pojazd, nawet zaparkowany. Jak tam wejść do góry? Będzie ciężko. Ale jest... Czekaj, czekaj, jest benzyna tutaj. No, lej! O kurde! A! Puściłem! Jezu! Nie no, nic nie nalaliśmy chyba tej benzyny. Ile mamy? dwa przecinek siedem. Dobra, sprawdzamy. dwa przecinek siedem. Ile teraz nalejemy? Uwaga. O, jest! dwa przecinek osiem. Tylko szkoda, że całą benzynę już wylałem. Oj, oj, oj. pięć tysięcy kilometrów trzeba przejechać, żeby tą grę przejść? Czy coś takiego? Czy jak? Oho. Lampka. Chciałbym jeszcze wyżej wejść, ale coś się nie da.
O! Uwaga, tutaj teraz jest po lewej stronie coś. Minimalnie ściszę, żeby słyszeć własne myśli. Dobra. I mamy budynek. Opuszczony dom. Opuszczony dom. I studnia. Wiadro z wodą. O, pojazdy są. I co? I dałoby się uruchomić taki pojazd? I takim lepszym jechać? O. Sleep. Falling asleep. Gonimy, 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 gonimy. Muzyka, muzyka do gonitwy. Nie wiem, co to tak szura. To niby wtedy wiatr, ale nie do końca wie. O! To jest. Dobra, to jadę! Gonić U F O, gonić U F O, gonić U F O, gonić U F O, gonić U F O! Gonimy, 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 gonimy. Muzyka, muzyka do gonitwy. Kurde, nie ma chyba. Zniknęło U F O. Kurde, nie wziąłem paliwa z motoroweru. No ale widzicie, nie było czasu, bo chcieliście, żebym U F O gonił. Ciekawe, kto mnie tu odholuje, gościu. Dzień dobry. Ale tu jest warsztat. O cię sunę. Tu by można było i samochód jakiś poskładać. Strzelba. Oho, mamy przyczepkę. Dobra, słuchajcie. Ładujemy wszystko na przyczepkę, ale przecież to będzie teraz wolniej jechało, niż jechało dotychczas. To już w ogóle będzie katastrofa. Ej, a właśnie, przyczepka ma hak. To znaczy, że można przyczepić jeszcze jedną? Ciekawe. Dobra, zobaczymy, czy w ogóle pojedziemy, nie? Zobaczymy. Dobra, ale moim zdaniem trzeba coś sprawdzić. Za dużo oleju. Wzmocnijmy to.
Uwaga. Chyba zgasł. Nie no gościu, to już nie, no to jest tragedia, no to to... To już jestem w dupie teraz, muszę save'a wczytać chyba. Ale jak się silnik wymienia? Nie da się silnika wymienić. Nie da się go wyciągnąć. Nie, idzie duży. O nie, o nie, o nie, dawaj, dawaj broń. Dawaj broń. Nie, nie, nie. Nie. Czekaj, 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 czekaj. No i coś zrobił? Nie, no trzeba save, no. Save, load, load, load. Muszę częściej zapisywać. Jesteśmy tu, gdzie byliśmy przed chwilą. Pamiętać tylko, żeby
This is F M ninety-four point one.
nie popełnić tego błędu. Ej, a nie ma tym razem przyczepki tutaj. Zobaczcie. I są inne rzeczy w środku. Ja nawet nie mam chłodnicy w Trabancie. Przecież. Dobra, teraz tak. To zrzucamy, maska. Tutaj są jakieś części. To nas nie interesuje, to jest puste. O! Olej. Alkohol. Gaz! czterdzieści litrów alkoholu. Ja chyba do, do jednego kanistra to wszystko zleję. Wężyk też w garażu może leżeć? O, am- amunicja. Za dużo mam pojemników. Zróbmy z tym porządek. Zróbmy z tym porządek. Raz, a dobrze. I sprawdzamy, jaką mamy mieszankę. To co, wlewamy na razie full gaz? Nie, osiemdziesiąt sześć procent oil. Nie no, tutaj benzyna musi być dolana, po prostu. Może lejemy całe. I potem dorobimy odpowiednią mieszaninę. Oil empty. Dobra, to empty to tam. Tego pół na pół też bym mógł wlać trochę. To tyle w tym odcinku. Moi drodzy, dzisiaj w The Long Drive e, przejechaliśmy kilkadziesiąt kilometrów, zrobiliśmy mały, no, no mały fuck up był, bo było to niby U F O, ale w sumie mogło mnie porwać, ale mogłem coś sprawdzić, ale mogłem je pogonić. Nie udało się tego sprawdzić, e, pewnie i tak będą ludzie pisać w internecie w komentarzach, że zrobiłem coś źle i że mogłem jednak za tym U F O jechać i tak dalej. Jeżeli chodzi o tą mieszankę, to też trzeba było wczytać grę i piętnaście minut e, straciliśmy, czyli musi być odpowiednia ilość, e, balans pomiędzy tym domieszką oleju co do głównego paliwa.
No i będziemy kontynuować naszą podróż, mam nadzieję. Do zobaczenia. W opisie oczywiście linki, gdzie możecie mnie znaleźć. Codziennie streamy na Twitchu, drugi kanał Archiwum i Szoty, tam macie bonkol Live. Jeszcze link do sklepu G dwa A, możecie także też sobie kliknąć, kupować rzeczy bez wychodzenia z domu po taniości i też gry planszowe tam polecam serdecznie pośledzić, bo są fajne promocje. Do zobaczenia, trzymajcie się w kolejnym odcinku, widzimy się już niebawem, cześć!